Witajcie, kochane dzieci. W dzisiejszym odcinku pragnę wam przedstawić moją nową znajomą. Jest to Rosalia. Rosalia! Rosalia! Tu jesteś, Rosalia. Rosalia, do kamery bardziej. Rosalia, nie wstydź się.
A gdzie, gdzie jest kamera?
Przed tobą. O, właśnie tam. Rosalio, powiedz nam coś o sobie. Skąd pochodzisz?
Pochodzę z y, takiej, takiej...
Głośniej!
Pochodzę z takiej małej wsi Leśne Odpadki.
Głośniej! Aha. Czy to jest niedaleko Warszawy?
Nie.
Niedaleko Łodzi?
Tak.
Dobrze, zgadłem. Kiedyś jechałem przez tą miejscowość i właśnie zostawiłem tam się, yy, znaczy się leśne odpadki tam zostawiłem. Chciałabyś coś powiedzieć naszym młodym widzom?
Tak, drogie dzieci, żebyście nie wyrzucały odpadków do lasu.
Yy, tak, to jest bardzo prawidłowa reguła, ponieważ kiedy widzicie drzewa, nie możecie wyrzucać tam żadnych plastików. Tym bardziej puszek po piwie, paczek papierosów czy jakichś plastikowych torebek po nieznanych substancjach.
Tak.
No, dziękujemy za akceptację tego, co powiedziałem. A teraz, kochane dzieci, nastąpił czas na telefony od naszych widzów. Czekamy na pierwszy telefon. Dring, dring. Dring, dring. Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy dodzwoniłam się do Muppet Show?
Oczywiście tak.
Ja mam do Was taką prośbę, ponieważ dzisiaj pewna osoba obchodzi urodziny.
O, kto to taki?
O, yy, Ania, Ania z Łodzi.
O, Ania z Łodzi.
I czy wy moglibyście zaśpiewać jej jakąś urodzinową piosenkę?
Hmm. Tylko co by tu zaśpiewać?
M- może um, Happy Birthday?
Okej. Akurat tak się zdarzyło, że kojarzę słowa.
Śpiewamy.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday, dear Anna.
Happy birthday, Anna.
Happy birthday to you.
Happy birthday you. I wszystkiego najlepszego, Anno.
Wszystkiego najlepszego. Życzenia od... Halo, halo? Od
Yy, od Sylwii i Mateusza.
Sylwii i Mateusza.
O, dziękujemy bardzo za telefon.
Aniu, życzymy ci, by twoja skarpetka nigdy się nie popruła. I to by było na tyle, drogie dzieci. Do zobaczenia za tydzień w następnym odcinku. Dziękujemy ci, Rosario.
Dziękuję.
Masz już sobie iść?
Pa!
No, idź, idź. No, a teraz, drogie dzieci, pocałujcie misia w łóżko. Pa, pa!
It's time to play the music. It's time to light the lights. It's time to meet the Muppets on the Muppet Show tonight. It's time to put on makeup. It's time to dress up right. It's time to get things started.
Why don't you get things started?
I always dreamed we'd be back here. Dreams? Those were nightmares.
Koleżanko, gdzie masz oko? <laughs> Gdzie masz oko?
Sylwii.
No ale co to, zęby czy oczy? Bo nie rozumiem. Nie wyszło jej. Nie wolno śmiać się z innych. Pamiętajcie, drogie dzieci.
Mhm.
Ja tu jestem gwiazdą, nie ty.